Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Ja jestem Monika, jeżeli jesteście u mnie po raz pierwszy, zapraszam serdecznie do subskrypcji. W dzisiejszym odcinku przychodzę do Was z haulem zakupowym ze sklepu CIDER. Muszę Wam powiedzieć, że CIDER jest to bardzo fajny sklep dla ludzi, którzy bardzo lubią styl vintage, dlatego że większość rzeczy, które znajdują się na ich stronie, są właśnie stylizowane na takie lata dziewięćdziesiąte, dwutysięczne. Są to naprawdę bardzo fajne, dobre jakościowo ciuchy. Ja już wcześniej od nich rzeczy zamawiałam, byłam bardzo zadowolona. Tutaj mam też kilka rzeczy, które zaraz Wam pokażę. Jestem bardzo ciekawa, jak one wyglądają. Ja tylko otworzyłam paczkę, żeby zobaczyć, czy ilość rzeczy się zgadza. Tych rzeczy jeszcze osobiście nie oglądałam. A więc będzie to moje pierwsze wrażenie, którym się oczywiście z Wami podzielę. Jeżeli mam kod rabatowy, wydaje mi się, że mam, ale teraz nie jestem pewna. Jeżeli tak, zaraz się tu on dla Was pojawi. Zdjęcia tych rzeczy, jak i ceny będą pojawiać się w rogu filmu. Oczywiście, jeżeli filmik jak ten Was interesuje, zapraszam serdecznie do oglądania. I zaczniemy tutaj od spodni, których jestem najbardziej ciekawa. Już Wam mówię dlaczego. Dlatego, że są to bojówki. I muszę Wam powiedzieć, że właśnie na takie bojówki dość długo polowałam. Niestety u nas tutaj w mieście w sklepach stacjonarnych tego typu spodni nie mogłam znaleźć. Bardzo mi się podoba ich krój, jak i również kolor. Wy wiecie, że ostatnimi czasy ja lubię takie szerokie spodnie. One są w rozmiarze osiem. I już je za siebie zakładam, bo jestem bardzo ciekawa, czy będą na mnie pasować. Zobaczcie, spodnie wyglądają naprawdę bardzo fajnie. Ten materiał to jest taki jeans, ale troszkę cieńszy. One tutaj z tyłu mają normalnie kieszenie z przodu. Tutaj kieszenie po bokach są to też kieszenie, nie są to atrapy. Fajne, bo myślałam, że będą dużo szersze, a nie są takie mega szerokie. W pasie są troszeczkę za luźne, ale spokojnie do nich y, mogłabym ubrać jakiś pasek. Wydaje mi się, że S K był to najmniejszy rozmiar, jeśli chodzi o te spodnie. Nie wiem, co wy myślicie, ja muszę przyznać, że jestem naprawdę bardzo zadowolona i już Wam pokazuję następną rzecz. Okej, w sumie to nie pamiętam nawet, że ja taki top zamawiałam. I tutaj mamy bardzo taki skąpy, muszę powiedzieć, crop top. On taki jest trochę w sumie gorsetowy, bynajmniej z przodu, z tyłu normalny ma materiał, jest również w rozmiarze S. Mam nadzieję, że nie będzie prześwitywał. Ogólnie wygląda całkiem ładnie. Myślę, że do tych spodni będzie wyglądał całkiem ok, dlatego że one są z wysokim stanem. Ten materiał jest taki dość cienki, gumkowany. Naprawdę, nie pamiętam, że go zamawiałam. Zaraz zobaczymy, jak on będzie na mnie wyglądał, ale wygląda całkiem przyzwoicie. Myślałam, że jakość tego topu będzie trochę gorsza, ale muszę przyznać, że jest on naprawdę bardzo ładny. Bardzo fajnie będzie wyglądał do takich oversize'owych marynarek i właśnie spodni z wysokim stanem.
Tak wygląda z tyłu. Wydaje mi się, że samego tego topu bym raczej nie nosiła, dlatego że jeśli chodzi o mnie, jest on niestety troszkę przyskąpy, ale tak jak mówię, do jakiejś marynarki czy też pod spód kurtki jeansowej na pewno fajnie będzie wyglądał. Tak jak już wcześniej wspominałam, on jest w rozmiarze S. Już Wam pokazuję następną rzecz. Pamiętam, jak to zamawiałam i to jest tak jakby kurtka, ale ja muszę Wam powiedzieć, że ona jest bardziej jakby koszula, dlatego że to jest ekoskóra, ale taka mega cienka, coś ala, słuchajcie, leginsy takie jak są z ekoskóry. Rozpinana jest na napy, ponownie jest to rozmiar S. Wydaje mi się, że wszystkie te rzeczy ja zamówiłam sobie w rozmiarze S i ja już tą kurtkę na siebie zakładam. Też jestem mega ciekawa, jak będzie wyglądać, dlatego że naprawdę bardzo mi się spodobała na stronie. Bardzo mi się podoba styl tej kurtki. Ogólnie mówię Wam, na tej stronie naprawdę, jeżeli lubicie takie rzeczy vintage, retro, na tej stronie naprawdę jest mega dużo takich ciuchów, a więc no, z całego serca Wam polecam. Na pewno są to rzeczy takie, których nie znajdziecie w innych sieciówkach. No ja jestem bardzo zadowolona, fajnie też to wygląda, zobaczcie, do tego topu, nawet do tych spodni. Co ja tu jeszcze mam? Mam tu jakiś następny top. O, bardzo fajny, zobaczcie, z takiego on jest proszkowanego materiału. Wydaje mi się, że ten top ja chyba sobie nawet zamówiłam do tych spodni, żeby on mi kolorystycznie pasował. I on jest właśnie kropowany, a więc na pewno też będzie fajnie wyglądał. Tutaj jest fajne zestawienie tych kolorów, dlatego że krem jak i brąz. Ogólnie bardzo modne w dalszym ciągu są te kolory. Ten top jest również w rozmiarze S i już go na siebie zakładam. Kurde, ten top jest też bardzo fajny, naprawdę nie mam się tutaj do czego przyczepić. Mega fajny materiał, jest taki bardzo cieniutki, właśnie to jest ten taki proszkowany materiał, jak już wcześniej wspomniałam. Z przodu z nadrukiem, jest dość krótki, dlatego jeżeli oczywiście nie macie brzuszka, to możecie nosić do biodrówek. Ja niestety trochę mam i takie topy noszę tylko i wyłącznie do spodni z wysokim stanem. Tak wygląda z tyłu. Jak dla mnie naprawdę wszystkie te rzeczy są trafione w dziesiątkę. Tutaj mam też bardzo fajną rzecz, już Wam ją pokazuję. I są to spódniczko... Nie, spodenko, spódniczka, spódniczko, spodenki. W sumie nie wiem, czy to są spódniczko, spodenki, czy spódniczko, spódniczka. To są to spodenki, które <laughs> wyglądają jak spódniczka. Widziałam to, słuchajcie, u kilku osób na TikToku. Bardzo mi się spodobało. Nie wiedziałam, skąd te dziewczyny miały takie spódnico spodenki. I właśnie zobaczyłam u nich na stronie i stwierdziłam, że sobie zamówię. Nigdy czegoś takiego nie posiadałam. Nie wiem, jak będę w takim czymś wyglądać. Mam nadzieję, że dobrze. Jest to takie dość specyficzne. Nie wiem. Ogólnie jeśli chodzi o materiał, jest to taki dość cienki jeans. Myślę, że całkiem fajnie może to wyglądać. Ja mam to w rozmiarze ponownie S. Dobra, już to na siebie zakładam. Tego też jestem mega ciekawa. Zobaczcie, sama nie wiem, co o tym myśleć. Muszę powiedzieć, że jest to bardzo dziwaczna część garderoby, ale wyobraźcie sobie, że wygląda to jak spódniczka, macie ten komfort, że są to spodenki, wiecie, że nic wam tu nie podwieje.
Naprawdę, nie wiem, co mam o tym myśleć. Wydaje mi się, że jest to takie całkiem cute. Tak jak mówię, całkiem komfortowo się w tym czuję, dlatego że ja nie noszę spódniczek, bynajmniej bardzo rzadko. A spodenki na wakacje, dlaczego nie? Nie no, wygląda chyba spoko. Oczywiście napiszcie mi, co wy o tym myślicie. E, jeśli chodzi o ten rozmiar, to ta S K, o zobaczcie, jeszcze mam tutaj trochę miejsca, a więc myślę, że taka większa S K też spokojnie by w to weszła. Ten materiał, tak jak już wspomniałam, jest to jeans, ale taki dość cienki. Okej, już wam pokazuję, co jeszcze tutaj mam. I tutaj mamy już coś bardziej na takie ciepłe dni, taka typowo wakacyjna sukienka. Myślę, że na wakacje bardzo fajna rzecz. I ona jest również w rozmiarze S. Tak się prezentuje ubrana. Wygląda bardzo ładnie, bardzo fajny jest ten materiał, mega taki przyjemny. Tak jak mówię, sukienka idealna na wakacje, jest na mnie dość krótka, ale jak już Wam wcześniej powtarzałam, zawsze wam mówiłam, że mam sto siedemdziesiąt centymetrów wzrostu, a w zeszły piątek byłam u lekarza i się okazało przy mierzeniu, że mam sto siedemdziesiąt jeden, a więc wprowadzałam Was w błąd. W sumie to nawet sama nie wiedziałam, że mam sto siedemdziesiąt jeden, no ale tak wyszło, byłam bez butów. No już prawie się nawet, słuchajcie, kłóciłam z tym lekarzem, mówię, jak w dowodzie miałam kiedyś sto sześćdziesiąt osiem, potem trochę urosłam do stu siedemdziesięciu, teraz na starość sto siedemdziesiąt jeden, coś jest nie tak. No ale powiedział, że zmierzył mnie dobrze, a więc jestem dość wysoka, dlatego też ta sukienka jest na mnie trochę krótka. Z reguły sukienki są na mnie dość krótkie, czy też spodnie. Mi się naprawdę bardzo podoba. Tutaj zobaczcie, myślę, że przy dużym biuście mógłby być problem. Tutaj jednak ona jest chyba raczej na taki mniejszy biust jak mój. Oczywiście piszcie w komentarzach, co wy myślicie. Ja już mam wam do pokazania niestety ostatnią rzecz, którą jest kurtka jeansowa. Jest to kurtka oversize'owa, krótka z takimi baloniastymi rękawami, mega fajna, bardzo mi się podoba kolor, ja ogólnie lubię bardzo kurtki jeansowe. Takich kurtek mam kilka, niestety no takie w takim kolorze, chociaż ostatnio, słuchajcie, kupiłam mega fajną z Levisa w lumpie, ale to będzie w moim haulu lumpeksowym, e, dlatego jeśli mnie jeszcze nie obserwujecie, zaobserwujcie, dlatego że właśnie niedługo będę nagrywać filmik z rzeczami z lumpeksu z Polski. Muszę wam powiedzieć, że naprawdę kupiłam kilka fajnych okazów i ja już tą kurtkę na siebie zakładam i się wam pokazuję. Ona jest, o, ta kurtka jest w rozmiarze M. Możliwe, że ja ją specjalnie wzięłam M-kę, żeby ona była jeszcze bardziej oversize'owa, dlatego że ja lubię takie duże kurtki. Ta kurtka jest przecudowna, zobaczcie, jakie ona ma zaje fajne rękawy. Ogólnie krój jest mega fajny, jeśli chodzi o jakość tych rzeczy. Słuchajcie, one są naprawdę bardzo dobre. Tak wygląda z tyłu, tak wygląda z przodu. No ja naprawdę jestem zakochana w tych ciuchach. Nie mam nic kompletnie negatywnego do, do tutaj do powiedzenia. Są naprawdę to bardzo ładne rzeczy, przystępne cenowo. A więc jeszcze raz, jeżeli e, posiadam kod rabatowy, to na pewno zaraz Wam tutaj się on dla Was wyświetli. Oczywiście linki, jak i też kod zniżkowy zostawię Wam w opisie filmu.
Nie no, super mega jest ta kurtała. Oczywiście, tak jak już wcześniej mówiłam i wspominałam, zostawiajcie komentarze, co wy myślicie. Ja się już widzę z wami w następnym odcinku. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam was. Pa!